Dużym problemem w leczeniu małych dzieci, a także dorastających są uszkodzenia łąkotek. Łąkotka jest takim elementem anatomicznym w stawie, która odpowiada za dystrybucję sił związanych z obciążeniem, z obciążeniem kolana pomiędzy udem a piszczelą. Uszkodzenia łąkotek mogą w przypadku nieprawidłowego leczenia powodować inicjację choroby zwyrodnieniowej, mogą powodować uszkodzenie chrząstki, stąd bardzo istotne jest, żeby leczyć łąkotkę uszkodzoną w ten sposób, aby ją możliwie zachować w jak największej części. Chcielibyśmy dzisiaj przedstawić Państwu pacjentkę po leczeniu wady rozwojowej łąkotki. Wcześniej była diagnozowana dość długo w wielu innych ośrodkach. W końcu trafiła do, do naszego szpitala. No i chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli, jak szybko można uzyskać dobry wynik kliniczny i jak przy prawidłowej rehabilitacji możemy szybko pozwolić dziecku na powrót do pełnej sprawności i także do uprawiania sportu.
Julka w tym roku skończyła trzynaście lat i dwa lata temu uległa kontuzji w trakcie treningu judo.
No bolało mnie to kolano, miałam je cały czas przygięte, nie umiałam go wyprostować.
Wcześniejsze leczenie nie przynosiło efektów, były cały czas problemy z kolanem. Doktor Cholewiński skierował Julię na zabieg artroskopii kolana lewego i muszę przyznać, że no, zabieg przerósł nasze najśmielsze oczekiwania.
Po operacji właśnie jest bardzo dobrze. Już umiem, nie boli mnie to kolano, nie czuję takiego... Wcześniej czułam, jakbym miała takie, nie wiem, ciężkie to kolano. I teraz czuję takie, takie lekkie, jakbym je miała. Jakbym w ogóle nie miała kolana.
Jesteśmy w ogóle zadowoleni z całej opieki, jaką otoczył nas zarówno szpital, jak i sam doktor Cholewiński. Proces cały leczenia był no, szybki, zwięzły. Efekty mówią same za siebie.
Zrobimy teraz U S G tego kolanka. Ta łąkotka wygląda pięknie. Nie widać żadnych uszkodzeń, żadnego płynu, niczego niepokojącego. Wszystko się ładnie wygoiło.